Witam wszystkich. Mamy dzisiaj 3 maja. Zaraz ustawię to trochę. Dobra. 3 maja 2025 rok. Zajrzę do tej rodzinki, bo tu coś podejrzanie wygląda. Zaraz zobaczymy tu do nadstawki. No, sklejały się coś te ramki. O. No noszą miodzik. Widzicie? Noszą. No noszą pełne ramki już. Ale to nie o to chodzi. W tej chwili nie będę już tej nas tu przeglądał, bo szkoda czasu. Chodzi mi do gniazda. Chcę zajrzeć. Chcę zajrzeć do gniazda, bo znalazłem przed wylotkiem matkę. I nie wiem, czy to jest z tego ula, czy jakaś stara tu była. Chciałbym zobaczyć, co tu się dzieje. Może obniżę, bo to za wysoko. Słabo będzie widać. O, chyba tak. Tak jakoś chyba. Oj, kurczę, teraz akurat komuś tam się. Dobrze. Zobaczymy, co w tym ulu się tu dzieje. Tu cała ramka pierzga, miód, może pokarm. Z dołu nie wybieramy, także nie ma to znaczenia. Wszystko dla pszczół. Na dole zostaje.
Nie, jednak patrzcie, jest matka. A była matka. Leżała, a może to stara. Jest matka, chodzi. Mi się wydawało, że rodzina pracuje normalnie. A na dole była, chodziła tego, leżała pod wylotkiem matka. No i dobrze, ale to już przejrzymy, jak już patrzymy. Nie będę odwracał. O, tu jest. No dobra. O, tutaj widzicie czerw. <clears throat> Czerw. O, i tu jest trutowy, widzicie? Trutowy czerw. Ale leje się. Dzisiaj w nocy popadało. Zobaczcie, ile kropel miodu. I dzisiaj się chyba ruszyło nektarowanie rzepaku. O, tu rameczka fajna z czerwiem. Tu rameczka czerwiu. To wszystko zasklepione. Tu też ramka z czerwiem. Wszystko zasklepione. No, jak będzie załamanie pogody, to trzeba będzie uważać. Ale zaraz będziemy mieli mateczki. Tu pierzgi jest dużo. Ta jest dobra ramka do odkładu. Pierzgi mamy tego. Mamy mateczki, to będziemy robić odkłady. I będziemy rozładowywać ten nastrój w razie czego jakby miał być rojowy. O, tu też fajna rameczka, widzicie, tu jest trochę czerwiu. Tu wokoło pierzga. A tu miodzik chyba to już jest. Ale to wszystko zostaje dla pszczółek.
Zaczynają składać u góry. Już miodzik to jest dobrze. Tu zobacz, ile napakowali. Ile miodu nakładli. Tego nie było. O. No i dobrze. Tu będzie tu to może być pokarm też. O, tu jest ciężka ramka. Zobaczcie. To jest zapas. Dobra ramka na odkładu. Dobrze, złożymy to może całość. Przesuniemy. Wszystkie są Hoffmany, wszystkie. Jak mamy wszystkie hoffmanowskie, to możemy przesuwać to wszystko, całość. O, troszkę zdmuchnę. Bo jak trafi się nieraz zwykła rameczka bez odstępów hoffmanowskich, to trzeba uważać, już nie można tak całego sobie przepychać. O, dobra. Ale ta jest napakowana, zobaczcie. Ta jest też do odkładu idealna. Idealna. Zapas. Jeszcze parę dni będziemy odkłady robić. No i luks, elegancko. Widzicie, tu sobie już mostki porobiły, przechodzą do góry. Elegancko. Ojej. No. Miodzik już robią. Także dzisiaj w nocy popadało. Jest super. Nektarowanie się zaczyna. To parę dni będzie zalane wszystko. Dobrze, dzięki wszystkim za uwagę. Do usłyszenia, do następnego.